No nie!
Miller, a Miller, musisz skoczyć, jak już będziesz na ziemi. Skacz.
Okej. No skaczę!
To cię wywaliło.
Jest jestem! Co się ze mną dzieje?
Ej, bo ja mam takie lagi.
Pomocy! O nie, dziękuję. Gdzie ja jestem? Ej! Jestem! Yo, siemanko, z tej strony Miller. Dzisiaj nagrywamy z wojplu.
Tak, jestem tutaj, cześć.
No tak, dzisiaj będziemy nagrywać z wojplu. Uciekamy z więzienia i wybrałem poziom hard. Tak.
Ja, ja też mam wszystko tak.
I mam nowe konto jakby co. Mam nowe konto, bo tamte mi się usunęło.
I Miller ma nowe konto, bo stracił tamteno, ale okej. Ja też zacznę. Siemanko, z tej strony wojplu i dzisiaj zagramy sobie w mm, ucieczkę z więzienia
No i ja też tutaj będę nagrywał.
z Millerem. Z Millerem, no i on ma nowe konto, nazywa się nawet Millerowski. Miller ma nowe konto, bo... Ech, no bo po prostu...
Nie dziękuję, nie chcę nic kupywać za Robuxy.
E, bo po prostu ten... Bo tamte stracił niestety.
No. Okej, idziemy tu.
Ja tu otwieram.
O, już widzę jakieś utrudnienia.
Oby nie było to... Oby nie było to za trudne dla nas.
Ojej, jakieś lasery. Uj!
Jakiś laser.
Pieniążki!
A to też...
Wiatrak mnie zdmuchnął.
Wiatrak, wiatrak. No ja zginąłem, poczekaj Miller. A dobra, ty też zginąłeś. O kurczę. Pyk.
Kurczaczki pieczone!
I tam się nie da przeskoczyć, ty.
Da się, przeskoczyłem. Ła! No przesuń się!
No ja spadłem! No ten głupi wiatrak!
Przesuń się! Ja, ja ciebie widzę tylko.
Nie, no ten głupi wiatrak! Ja chcę te pieniążki zebrać.
Ja zebrałem. Ała, no wojplu!
Co ja ci robię, no?
Zasłaniasz mi ekran! Okej, jestem, jestem. Udało się. Uff.
No.
Jest, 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 jest.
Denerwowali.
Musisz skoczyć na drabinę.
Nie, ja tam nie doskoczę.
Mówię, raz, dwa.
Nie.
Okej, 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 okej.
Okej, ja klikam przycisk. Ła!
Kliknąłeś? Ja nie, ja robię bez klikania. Nie chcę nic kupić. Tu. Ja robię bez, ja robię bez, patrz na mnie. Ja jestem hard. Ja, ja robię... Się nie da doskoczyć chyba nawet. Dobra, lepiej sobie to kliknę. Co jest?
Ała.
No to być! Ja się... Ja... Aha, to się tak zmienia, to jest niefajne.
Teraz pewnie się z nas śmiejecie.
Przeszłem, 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 to są jakieś miny. Ja zbieram coiny.
Czekaj. Skupiam się.
Lagi, lagi, przestań mi lago... lagować. Tutaj coś się nie wybuchło czasami.
Zbieram coiny.
Czemu mi tak laguje?
O, widzę, tutaj trzeba coś wziąć.
Ja mam klucz francuski, ale nie no, nie laguj mi, kompie. Chyba w końcu mi laguje.
Jest, jest.
Mamy... Jak tutaj trzeba to...
Lecę.
Rozwaliłem to, ja też lecę. Gdzieś spadł.
O nie! Szybko, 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 szybko.
Tam trzeba guzik kliknąć przecież.
Aha, okej. Skąd wiedzi? Ja cię! Ja tego nie skumałem i nie no.
Nie, ja, ja zginąłem.
Ja biegnę. Biegnę, cargo fast! Ten policjant ma w ogóle okulary!
Uciekaj, uciekaj przed nim.
Ten policjant ma okulary jakieś w ogóle, to widzisz?
Widzę, widzę właśnie. Uciekaj, uciekaj.
Ja cię, dlaczego tu są jakieś lasery? Bo to są sery.
Te lasery będą mega... Małe,
Nie! Nie!
No i spadłem. No i spadłem.
Ja też spadłem. No proszę, te lasery.
Ten mnie goni. Haha, uciekłem ci.
Ja! Jest, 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 jest!
Zrobiłeś to?
Tak!
Ja nie wiem, czy wy słyszycie Millera, ojej.
Ojej.
Pyk, pyk.
Czy Wojplu da radę?
Tak!
Jest!
Jak blisko! Jak blisko! Jak blisko!
Ale... Okej. Co tu się dzieje? A!
Jak ja zbieram coiny.
Ja też. Tam łopata jest.
Ej, ja sobie tu chyba... Tutaj można było przejść po tej umywalce.
Tam jest łopata. I coiny.
Umywalce.
Łopata i coiny.
Ej, tu są koń, ile tu coinów? Czemu mam takie lagi?
Znaczy, papa, ja lecę na dół.
Przestań mi lagować.
Kopię się.
Ja nie mam tego, łopaty.
Okej.
Widzowie. Widzowie, zginąłem jeszcze, no nie wierzę.
Ja. Ja już jestem na następnym tym. <clears throat>
Czemu mi tak to laguje? Przestań mi lagować.
Nie wiem. <clears throat> Jak ty zginąłeś? To jest takie proste tam.
Tu jest... Czemu ja ją mogłem tak wziąć? Z takiego daleka. Dobra, ja kopię już.
Ja tańczyć chcę.
Kopałem.
Biegnij.
Żeby skakać gdzieś.
Leć jak śledź, jak śledź, leć.
Lecę,
Ej. Tu jest jakaś w ogóle lawa.
lecę.
O.
No co to za lawa? Pomocy, lawa! No ej, nie mogłem nic zrobić, bo to się zapadło chyba.
Ah.
No to widzowie! Ej no, ale widzowie, to jest głupie, bo ta lawa tak jakby lawą się nie da.
Jest, jest! Zrobiłem tą lawę! Zrobiłem!
Też, też! I to na takim fa... Znaczy, ja to zrobiłem, bo miałem farta, bo tam w ogóle mi się ta lawa jakby nie wyrobiała.
Ja to w sumie też zrobiłem na farcie.
Ej! Miller!
A, a ty mi wtedy też zasłaniałeś.
A ty mnie popchnąłeś. No czy... Ej, w ogóle, to co chwilę tutaj... Czemu mi to laguje jeszcze?
Nie wiem. Ojej, no nie, nie, nie.
Mam coina, mam coina, mam coina. Nie, co to jest? O, jest!
Okej, chodźmy. Aaa!
Jakaś kula! Pomocy! To jest chyba z Indiana Jonesa w ogóle.
Jest!
Szybko tu! Miller zginął. Co? Ty nie zginąłeś?
Co ty nie zginąłeś? Ej, ty u mnie byłeś w tej kuli!
Nie, ja nie. Nie, ja nie zginąłem. Dobra, tu jest jakaś drabina. Miller oczywiście mnie wyprzedził. Ja nie wiem.
A! A!
Okej. Co tu się dzieje?
Dlaczego ten policjant ma okulary?
Widzowie! Widzowie! Chyba trzy razy No. Znowu są lagi. Nie, już nie ma lagów, ale już jest trzy razy. Uciekaj, Miller! Nie, nie, złapał mnie ten!
Jest! Uciekłem mu!
Ja mu już uciekam, ja mu już uciekam, ja mu już uciekam, ja mu już uciekam.
Ja. Jaki parkour, jaki parkour, jaki parkour robię? Robię parkour.
No on ucieka.
Czekajcie chwilę. Już jestem, mam nadzieję, że jest już lepszy ekran.
Yy, Okej, klikam przycisk.
To jest odrodzenie! Jakieś.
Papa!
A ty, a ty, w to, a ty ten przycisk kliknąłeś?
Ja nie. Nie kliknąłem.
Okej, to ja, ja idę tutaj, ty w ogóle ty u mnie lewitowałeś.
Tu, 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 tu.
Przepraszam teraz za to i zaproszenia. Chyba to mój widz nawet żartuje. Ale ktoś mi jakieś zaproszenia wysyłał. Dobra, lecimy. Jakiś jeden
Piję jakąś rukolę chyba. Ja! Jaki? Nie.
Dobra, piję coś. Ej, co jest?
Ej, to jest chyba run and gun w Cupheadzie.
Chyba
Tu, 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 tu. Nie.
Jakbyście mnie źle słyszeli, to szkoda trochę.
Szkoda trochę.
Yy, yy, parkour.
Ja cię...
Parkour.
Muszę się podrapać, muszę się podrapać, ja.
Ja czy to ja zrobiłem?
Ja się podrapałem. I źle zrobiłem. Ja cię!
Dobra, ja lecę, ja teraz robię taki speedrun tego.
Okej, speedrun. Cargo fast. Cargo fast. Cargo fast.
No jest.
Ała. Okej, jeszcze raz. Okej, robię speedrun.
Pyk, dobra.
Cargo fast.
Tu, tu.
Cargo faster, faster. No nie no. A, tam.
Dobra, zrobiłem to!
Cargo, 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 fast, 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 fast.
Co ja tam robiłem? Co ja biegałem?
Cargo, cargo.
Ja czekam na Millera teraz.
Cargo, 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 fast, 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 cargo, fast, fast, cargo, faster, faster, faster.
Okej.
Jestem!
Okay. Dawaj, rób to, proszę zrób. Dobrze?
Yes! Beknąłem, fuj, beknąłem.
Jest! Jest! Ja też beknąłem właśnie i to jest obrzydliwe. Ale dobra.
Spinam się, spinam.
Okej.
E, jakby co, to ja idę na przesłanie.
No i dobra.
O, drabina!
Okej. Jeszcze jedna.
Biorę drabinę.
Co się dzieje? Okej.
O, spotkaliśmy jakiegoś typka.
No i dobra. Mam coś jakieś odrodzenie, nie wiem po co. Dobra, drabina. Drabinę mam.
Ej, powiedz, powiedz mi, po co są te odrodzenia rzeczy? Przecież one w niczym nam nie pomogą.
No nie wiem. No właśnie nie wiem, po co są te odrodzenia, ale to nieważne.
Ja!
Czemu mi się ta drabina przewróciła? No Miller, nie przewracaj mi drabiny!
Nie <laughs> przewracam!
No nie przewracaj mi! Co, co się tu dzieje?
Ja cię kupię! Nie chcę kupić nic, no czego nie rozumiecie?
Dobra, ja to zrobiłem.
Jest! Jestem za tobą!
Chodź, Miller, co tu tam się dzieje? Ja tu skaczę.
Co to są za lasery?
I... Jaki to to za laser? O, ja, ja prawie spadłem. W ogóle się dziwię, że ja nie spadłem.
Jest, jest, jest! Za pierwszym, za pierwszym, za pierwszym!
Ja tego nie zrobiłem.
Ja na ciebie poczekam.
Mogliście teraz sobie lecą i dobra, jestem.
Jest!
Okej.
Ja idę na kulę, którą już raz przeszłem i prawie przeszłem. Raz przeszłem i prawie.
Idziemy. Idziemy.
Ej, kula! Ej!
Co to są te kule?
Dla ci- U mnie to kula na ciebie spadła. I nic ci się nie stało.
Ja właśnie nie wiem, co tu się dzieje, czemu te kule... kule...
Ja, ja prawie by na mnie warła, prawie by na mnie warła. A co? To są za jakieś...
Okej.
O ja, o ja, co ja zrobiłem? Ja muszę się... Ła, ła, jakieś...
O, takie miny! Miny, miny, miny.
Ja, ja co?
Nie, ujej.
I tam widzę kolejny załącznik na dole. Tu też.
Dobra.
A tam mamy też iść?
Coś tutaj przekręca.
Tam też będzie załącznik?
Coś tutaj przekręca.
Okej. Zrozumiałam, o co chodzi już. Ha, nie musiałam robić tego parkouru, ale teraz i tak muszę.
Dwa tutaj.
A tam se zginę. Nie będę już musiał robić parkouru i już idę.
Ja nie wiem, czy mi to, nie wiem, czy mi to się zapisało właśnie.
Ła, pomocy, pomocy, pomocy. Okej.
O nie, tu jest za dużo tych min.
Za pierwszym te miny zrobiłem.
Coś mi tu... A dobra, już mam to zrobione, to okej. Coś mi tu jump.
Ja, ja, jest! Jestem w wentach. Ciekawe, nie, z tym parkurem to sobie nigdy nie poradzisz, Wojplu.
Nie, jakieś głupie coś mnie zabiło. Już tak blisko. Już to zrobiłem prawie. No wiedziałem, ja teraz tego nie zrobię, to nie. Ej, ja wiem, czemu tamta dziewczyna to tak szybko robi, bo ona ma na łatwym. Ona weszła w minę i jej się nic nie stało.
A.
Ona ma pewnie na łatwym i to dla...
Ty chyba też, Wojplu.
Co to było? Jest!
Ja. I te, tego parkuru to Wojplu nigdy nie przejdziesz. On jest taki trudny. Patrz, jaki on trudny ten parkour. Chodź tu. Gdzie ty idziesz?
Ja tu nie doskoczę chyba. A dobra, jednak doskoczę. No nie laguj mi!
Okej? Patrz, ty nigdy nie zrobisz tego parkuru. Patrz, ja nawet go ledwo co robię.
A, bo tutaj trzeba było... Widzowie, nie, ten ko... Czemu mi tak laguje?
Nie.
Co jest? Nie, ja zaraz...
Okej, chodź. Idziemy. O, wiatrak! O, i, ja, ale ja... A, tam.
Wow, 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 wow,
Hop, hop, hop. Hop. Hop.
wow.
Hop.
Czemu ja spadłem? I nagle mnie to nic nie popychało.
Hop. Hop. Ja, ja. Pomocy! Pomocy! Ja latam!
Okej, hop. Hop, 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 hop. Teraz dziesięć. Nie. Hop, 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 hop.
Ej, nie da się! No, nie wolno.
Jest!
Ej, no co jest?
Czekamy na Wojplu, widzowie.
W ogóle my już to trochę długo nagrywamy.
A tam ja i tak, ja i tak większość rzeczy ten pominę.
No tego się nie da! W końcu.
Jest, Wojplu się udało wygrać. Ja idę na E.
Co tu jest? Ej, co to jest? Ja się boję.
Ja skaczę. Ło! Wigura! Raz kozi śmierć.
Ej, o co w tym chodzi?
Ała!
A mam przytrzymać? Skąd?
Ty to mam wpaść! Za prawie za pierwszym, no nie.
O co w tym chodzi?
Musisz tutaj doskoczyć. Nie ja.
Tego nie rozumiem.
Ej, no co jest?
Jeszcze lagi, jeszcze lagi, jeszcze lagi, jeszcze czego, jeszcze czego. Doskoczyłem! Ej, zginąłem, no tu jest!
No bo tam możecie dosięgnąć jeszcze przecież.
Ja, nie, ale tego się nie da ominąć, no trzeba w idealny moment skoczyć.
Ała!
Nie spadnął.
Co ja mam wtedy zrobić? No przecież tam... Ała.
Kurwa, w końcu mnie odlagowało, ale cały czas mnie coś ciągnie. O, to było, to jest, czemu mnie to tak
Ja!
Widzowie, to zgubię.
Ała.
Widzowie, to zgubię. Skakuj! Już!
Ja!
A ty to zrobiłeś?
Jeszcze nie!
Czekam na ciebie, no to. Jak blisko ja to widziałem. Co to było w ogóle? Nie mogę. Ja cię!
Nie.
Nie.
Jest!
Zginąłem. Ja muszę do...
Jest! Jest!
Ja zginąłem teraz, bo ja podskoczyłem.
Ja cię coś ty zrobił! I ty musisz od początku?
Ja teraz tego nie zrobię jeszcze. Dlaczego lagi? Czemu lagi? Czemu?
Udało się!
Ja już idę, bo ja nie chcę drugi raz popełnić błędu.
A co to jest za jakiś kucharz?
Co tu trzeba zrobić? Kucharz!
O, ja cię mnie goni!
Gary kucharz! Trzeba go zabić, on ma życia. I co jest? No ja przez chwilę nie mogłem chodzić. Tam coś jest.
Ej, o, y, mój gary...
Tam coś jest.
Nie! On mnie strzela! On mnie czymś strzela!
On mnie w czymś też strzelił.
Ała! Uderzył... Zginąłem przez niego od patelni jego.
Papa! Zginął. Zginąłeś? U mnie już on zginął.
Ja chciałam drugi raz tę broń. Dobra, zginął. Rzucam się w niego. Dobra, chodź, Miller. Ej, ja cię mogę... Nie bij mnie, ja zginę, ja zginę zaraz. No nie.
Tak!
No. Ej, czemu ja tą broń cały...
Papa.
Czemu ja tą broń mam cały czas? Dobra, ja już ją chowam.
Ja!
Co się dzieje ze mną? Co się dzieje ze mną? Co się... Co, co jest?
Wyleciałem.
Ej, ja to cały czas mam, tą broń.
Co się ze mną dzieje?
Co się stało? Ja mogę tym cały czas...
Nie no, bie. No nie!
Miller, no Miller, musisz skoczyć, jak już będziesz na ziemi. Skacz.
Okej. Okay. No skaczę!
To cię wywaliło.
Jest lecę! Co się ze mną dzieje?
Ej, bo ja mogę broni.
Pomocy! No nie, dziękuję. Gdzie ja jestem? Ej! Ja jestem poziom przed tobą!
Ja!
Ja cię.
O jest! Jak ja to... Widzowie, co to było? Nie to zrobiłem! Teraz byłem ostatni.
Ja czekam na ciebie. E.
Chodź. Ej, no ja tyle razy w ciebie nie strzelałem! Bo ja zginę zaraz. Wiesz o tym, że jak ja zginę, to może będę musiała nawet od początku robić.
<laughs>
Gdzie ja jestem? O nie, to jest jakiś dziwny poziom, bo jakieś deski trzeba przenosić.
Ale to proste.
Ja w ogóle będę używał tylko jednej, bo ja coś zauważyłem.
Łatwo.
Ale te miny.
Ej, no nie strzelaj we mnie, chcesz, żebyśmy to przeszli, czy nie? Nie widzę, czy to jest mina. Jest. Ej! Nie! Miller!
Co? Wiesz, że ty mnie w ogóle nie trafiłeś?
Nie! Ale jak to to przejść?
Głomka, głomka, głomka.
Okej, tu.
Okej. Wojplu, zrób to, jest! Idziemy tu.
Dobra.
Co to jest za policjant?
Ja w niego strzelam tym. Ej, to mu nic nie robi.
Ja mu robi u mnie.
Jego, jego działka trzeba. Jego działka.
No właśnie!
Ej, bo ja jestem... Ja jestem... Zabiję mu zaraz to.
Ja cię pomocy!
Pomocy, ja uciekam. On mnie chyba...
Jest!
On mnie chyba zniszczy. Ja uciekam! Dobra, zniszczyłem go.
Ty. Nie ten, co jeszcze we mnie strzela. Nie, ja też ci muszę oddać.
Ale ja, ja w ciebie strzelam tylko jeden raz, a ty jest pięć.
Okej.
Okej. No i już jesteśmy.
Czekaj na mnie!
Widzowie, ja skoczyłem! A to mi nie skacze, bo jakieś lagi głupie.
Papa! Ja to zrobiłem.
Jak blisko. Nie zabijaj mnie, bo ja to będę musiał robić od nowa. Dobra, helikopter, uciekam helikopterem.
Ja też, papa. No nie.
Dobra, otrzymałam jakąś odznakę zwycięzcy na drugim poziomie, no i co?
Juhu, juhu, juhu.
Mogę się strzelać z helikoptera. Helikoptera. Ale okej. No teraz... Jesteśmy policjantami! Ej, ale nie zabijaj mnie! Ja chcę zobaczyć, co dalej.
Nie ma. <laughs>
Nie, no! Nie chcę Nic kupić. Co to było? No i co?
Jak...
Prison Call.
Jaki... Ej, papa!
Co kupiłeś?
Papa świecie! Lecę! Pomocy! <laughs> Ja cię, ja spadłem w...
Jest.
Nie! Spadłem jeszcze niżej. Nie no.
Ja lecę.
Jak to tutaj wygląda?
Dobra, no to to też będzie chyba już tyle z tego.
No to to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa!
Tak.